Każdy z nas na co dzień doznaje różnego rodzaju obciążeń, które poprawnie nazywamy stresem. Stres powoduje różnego rodzaju dolegliwości, z którymi nie zawsze potrafimy sobie poradzić. Problemy ze snem, brak apetytu czy nadmierne objadanie się, duszności, lęki, napadowa przyspieszona akcja serca mogą wskazywać na nerwicę. Aby się przed nią chronić, należy bez względu na wiek uprawiać sport, odpoczywać i relaksować się, nie nadużywać alkoholu czy nie palić papierosów. Przynajmniej 2 razy w roku robić przerwy od pracy zawodowej. Jednym ze sposobów leczenia nerwicy i poprawiania kondycji całego organizmu jest masaż. Przywraca on spokojny sen, poprawia krążenie krwi i wspaniale wycisza znerwicowany organizm. Daje nowe siły do pokonywania trudności dnia codziennego. Jeżeli jednak nie potrafimy poradzić sobie z naszym organizmem, należy skorzystać z pomocy lekarza. W Zielonogórskiej Poliklinice powstał pierwszy w województwie oddział dzienny leczenia zaburzeń nerwicowych, w całości refundowany przez Narodowy Fundusz Zdrowia.
Pacjentów przyjmujemy na podstawie skierowań. To mogą być skierowania od psychiatrów, którzy są głównymi lekarzami prowadzącymi, ale tak naprawdę od każdego innego lekarza. Często kierują do nas pacjentów lekarze rodzinni, którzy widzą, że są jakieś problemy, które wymagają takiej pomocy. Skierowanie do nas pacjenci dostarczają do oddziału bądź do rejestracji poradni zdrowia psychicznego. My się kontaktujemy, umawiamy na spotkanie kwalifikacyjne. Tak? Spotkanie kwalifikacyjne jest po to, żeby rozpoznać, czy na pewno pacjent przychodzi z tym problemem, w którym my jesteśmy jak najbardziej kompetentni, żeby pomóc.
Cykl leczenia na oddziale trwa 3 miesiące. Pacjenci przychodzą na 5-godzinną terapię każdego dnia, po czym wracają do domów. Terapia na oddziale ma charakter leczenia szpitalnego i pacjenci mogą otrzymywać zwolnienia L4, tak jak w trakcie leczenia na oddziałach całodobowych.
Psychoterapia przede wszystkim jest metodą leczenia, czyli takim doświadczeniem w grupie, które ma służyć pomocy w zmaganiu się z różnymi problemami, z którymi zgłaszają się do nas pacjenci. Mamy pacjentów bardzo różnych. Są to zarówno zaburzenia, które nazywamy zaburzeniami nerwicowymi, też zaburzenia depresyjne. Jest to po prostu forma rozmowy odbywającej się w grupie, której próbuje przewodniczyć doświadczony i odpowiednie kwalifikacje posiadający psychoterapeuta, psycholog. No i w trakcie tej rozmowy próbujemy pomóc pacjentom zrozumieć jakie jest źródło ich problemów, ale też spróbujemy poszukać zawsze w każdej sytuacji dla takiego pacjenta jakichś sposobów czy pomysłów na rozwiązywanie tych problemów.
Terapia na oddziale ma charakter terapii realizowanej w grupach psychoterapeutycznych. Każda grupa ma swojego stałego psychoterapeutę, prowadzącego sesję psychoterapii i koordynującego cały proces leczenia pacjentów.
Pacjenci przede wszystkim korzystają z terapii grupowej.
Czyli grupa średnio 10-12 osób pracuje pod kierunkiem psychoterapeuty i taka forma terapii polega przede wszystkim na rozmowie o bieżących problemach, z którymi się przychodzi do oddziału.
Jednym z elementów procesu terapeutycznego jest psychorysunek. Tematy psychorysunku mogą być różne. Są dostosowywane do aktualnego stanu uczestników zajęć. Zdolności plastyczne nie mają tu większego znaczenia i nie podlegają ocenie.
Psychorysunek to jedna z metod terapii, jaką stosujemy na oddziale. Traktujemy to jako metodę pomocniczą w stosunku do tego jej podstawowej metody leczenia, jaką jest psychoterapia. Raz w tygodniu pacjenci spotykają się na tych zajęciach pod kierunkiem prowadzącego psychoterapeuty. Mają zadany jakiś temat rysunku. Temat zazwyczaj jest bardzo ogólnie sformułowany, tak żeby każdy mógł zrobić swoje takie wewnętrzne, własne interpretacje tego tematu. No i próbują malować farbkami na zadany temat. Oczywiście nie chodzi tutaj o walory artystyczne, bardziej o ich skojarzenia, emocje, które potrafią wyrazić jakby po usłyszeniu tego tematu. Po tej chwili malowania wszyscy spotykają się w sali terapeutycznej, gdzie rozmawiają. Każdy prezentuje swój rysunek, grupa, pozostali pacjenci w grupie mówią o swoich skojarzeniach z tym rysunkiem, co być może im się wydaje, że potrafią odczytać z tego rysunku, o emocjach, które ich zdaniem wyraża ten rysunek. Na samym końcu też oczywiście osoba malująca mówi, co próbowała wyrazić, czy jej się to udało, mówi, czy to, co usłyszała od grupy, jest dla niej jakoś nowe, być może odkrywcze, być może mówiącego coś nowego o niej, o jej problemach, czy o jej odczuciach. No i terapeuta prowadzący jakoś to zbiera, porządkuje te informacje. No i też ważne jest potem, żeby te informacje były przez pacjentów wnoszone do tego właściwego procesu terapii, gdzie oni mogą mówić o jakichś swoich nowych przemyśleniach, nowych refleksjach na swój temat i tam się też o tym rozmawia.
Do dodatkowych zajęć terapeutycznych należy trening psychologiczny.
Trening psychologiczny, jak sama nazwa mówi, pomaga w trenowaniu różnych umiejętności psychologicznych, często z którymi pacjenci mają trudność, jak przychodzą do nas, czyli na przykład z asertywnością, komunikację międzyludzką, radzenie sobie ze stresem, poznanie głębsze siebie, swoich wad, zalet, mocniejszych i słabych stron, które powodują to, że samoocena jest bardziej adekwatna. Poznanie siebie jako członka grupy, jak sobie radzę w grupie, jak grupa mnie odbiera.
Efektywność podstawowych metod terapii wspiera również psychoedukacja. Jednym z jej elementów są warsztaty terapeutyczne na bazie filmów.
Jednym z takich tematów, który realizujemy na zajęciach z psychoedukacji, jest szeroko rozumiany temat stresu. Próbujemy jakby pacjentów Zainteresować tym tematem i pokazać, czym jest stres, jakie są mechanizmy tego zjawiska i jak to się przekłada na różne problemy w codziennym funkcjonowaniu. Wtedy pacjenci oglądają na przykład film Upadek. To jest taki film sprzed wielu lat już z Michaelem Douglasem, pokazujący właśnie taki jeden dzień z życia sfrustrowanego mężczyzny z różnego typu problemami psychicznymi, ale też takiego poddanego bardzo silnemu działaniu stresu i frustracji. I po obejrzeniu tego filmu mają całe mnóstwo swoich własnych odczuć, całe mnóstwo skojarzeń z własną sytuacją życiową, jakichś nawiązań do swojej historii życia i potem jakby dzielą się tym, rozmawiają o tym. Bardzo często po obejrzeniu takiego filmu mają całe mnóstwo jakichś takich nowych sposobów patrzenia na siebie, na swoje dotychczasowe życie, na swoje problemy, czy też na sposoby, w jaki sposób sobie z tym radzili. Czy to było radzenie takie konstruktywne, sprzyjające jakiemuś takiemu dobremu życiu, czy to raczej były takie sposoby niszczące ich albo bliskie osoby na przykład.
Omawiając mechanizmy obronne, terapeuci wykorzystują film Brada Andersona Mechanik.
Not yet, but they will when they find out who I am.
Oh, really? Who are you?
Mechanizmy obronne to są mechanizmy, które człowiek stosuje, żeby ochronić się przed różnymi nieprzyjemnymi uczuciami. Pacjenci bardzo przeżywają te zajęcia, często nawet są w obniżonym nastroju po zajęciach, z tego powodu, że bardzo przeżywają to, co przeżywa bohater. A główny bohater zabija w wypadku człowieka i trudno mu się z tym pogodzić, więc wypiera to zdarzenie.
In a year.
Pacjenci poza zajęciami psychologicznymi czy psychoedukacyjnymi korzystają również z treningów relaksacyjnych. Do takich zajęć należy zaliczyć Tai Chi. Tai Chi to starożytna chińska szkoła łagodnych ruchów, której pierwsze układy powstały mniej więcej w tym samym czasie co ziołolecznictwo i akupunktura.
Tai Chi jest to tradycyjny system ćwiczeń pochodzący z Chin. Ćwiczenia Tai Chi łączą w sobie ćwiczenia zdrowotne, w których uczestniczy ciało, jak również ćwiczenia oddechowe i pewien rodzaj koncentracji. Relaksacja jest centralnym punktem ćwiczeń Tai Chi. Prowadzący ćwiczenia nieustannie przypomina uczestnikom o relaksacji. Jest to taki element pracy z ciałem, który jest niezwykle potrzebny nam na co dzień.
Relaksacja przywraca naturalną równowagę w ciele. Niezwykle istotne jest nastawienie mentalne uczestników. Właśnie w ćwiczeniach poszukujemy rozluźnienia, poszukujemy relaksacji i sam typ ruchu, typ ćwiczeń, które wykonujemy, sprzyja tej relaksacji. Ruchy są delikatne, łagodne, koliste w połączeniu z oddechem, więc wspomniana relaksacja przychodzi samoistnie.
Terapia odbywająca się w grupie ma pewne plusy, których nie da się doświadczyć w terapii prowadzonej indywidualnie, kiedy terapeuta jest tylko z pacjentem. Takim ważnym plusem jest poczucie podobieństwa, czyli pacjent jakby trafiając do terapii w grupie może bardzo szybko odkryć, że są również inne osoby poza nim, które mają bardzo podobne problemy, które być może doświadczyły również trudnych wydarzeń w swoim życiu. Już to poczucie, to odkrycie sprawia, że jest mu lżej, że jakby być może wiele lat zmagał się w samotności z tym wszystkim i nagle odkrywa, że nie jest jakby taki jedyny i pozbawiony tylko sobie, ale też to poczucie podobieństwa pozwala się jakby dzielić ludziom na terapii jakby swoimi doświadczeniami w zmaganiu się z różnymi problemami. Mogą sobie nawzajem mówić, jak przechodzili przez swoje problemy, jak na co dzień sobie z nimi radzą, co jest dla nich trudne, a co być może już jakby udało im się jakoś przepracować i z czym się udało poradzić. No i w ten sposób niejako każdy pracuje trochę na swoje konto, czy pracuje dla siebie na terapii, ale też przy okazji jakby pomaga innym uczestnikom w grupie, więc jest to taki proces bardzo w ten sposób jakby wzmocniony.
Osoby zainteresowane podjęciem terapii zapraszamy na spotkanie konsultacyjne, które pozwoli otrzymać więcej informacji na temat oddziału i realizowanego w nim programu terapeutycznego oraz uzyskać kwalifikacje do terapii wraz z ustaleniem możliwych terminów jej rozpoczęcia.